Leszek Łukomski, zapraszam na Zieloną Energię w M C Radiu. Przed Wami serwis pełen informacji od Warty Poznań.
ZielonaEnergia. Warto kibicować, warto posłuchać.
Warta na wiosnę nie zwalnia tempa. Wygrywa kolejny mecz, tym razem u siebie z Zagłębiem Lubin i dopisuje sobie trzy punkty. To bardzo ważne, kiedy jako Beniaminek walczy o utrzymanie w Ekstraklasie. Po trzech kolejkach rundy wiosennej na koncie Warty jest już siedem punktów, a w każdym meczu Zieloni walczą o pełną pulę. Mówił o tym zresztą na konferencji pomeczowej trener Piotr Tworek.
Chylę czoła przed swoimi zawodnikami. Zdawaliśmy sobie sprawę, że jeden punkt będzie za mało, bo widzimy, jak się toczą pojedynki generalnie w Ekstraklasie i powiedzieliśmy sobie na odprawie, że nie będziemy zadowoleni z jednego punktu, czyli my w dalszym ciągu chcemy dopisywać, ale maksa. I ten plan zespół zrealizował w stu procentach.
Teraz warciarze jadą do Gliwic, żeby tam zmierzyć się z Piastem i znów powalczyć o pełną pulę, a za tydzień w Grodzisku odbędą się derby Poznania. Warciarze zmierzą się z Lechem Poznań i wcale nie jest powiedziane, kto w tym starciu jest faworytem.
Warta Poznań w M C Radiu Poznań.
Zieloni poza znakomitą grą na ekstraklasowych boiskach dbają również o rozwój młodzieży z poznańskich szkół i dlatego wraz ze swoim partnerem realizują cykl, który nazywa się Enea Akademia Sportu. Zajęcia z edukacji sportowej prowadzi trener sekcji dziewczęcej w Akademii Warty Łukasz Nowak. Część teoretyczna obejmuje głównie zachęcanie do ćwiczeń, ogólnej aktywności fizycznej i zdrowego odżywiania. Wszystko w luźnej formie. Dzieci słuchają piosenek, jest też zabawa w zgadywanki herbów. Później zajęcia przenoszą się na salę gimnastyczną, gdzie uczniowie dla rozgrzewki bawią się w berka, a następnie wykonują ćwiczenia z prowadzeniem piłki. Na koniec rozgrywają w grupach krótkie mecze. Enea funduje dzieciakom zestawy gadżetów na pamiątkę wizyty, co zawsze wywołuje szerokie uśmiechy. Enea Akademia Sportu to świetna metoda na rozruszanie poznańskich dzieciaków.